I know you don't love me like you say you do.
Dobra, słuchajcie, także lecimy z drugą częścią, od razu nagrywam to ciurkiem po tym materiale, także tak bez przywitania, ale lecimy z drugą częścią po przebieraniu. Teraz zaczynamy, zabieramy się za lochy. Zobaczymy, ile dzisiaj ich padnie, mam nadzieję, że dużo. No i co? Myślę, że Cyrk Groz na początek tutaj będzie trzeba poświęcić troszeczkę grzybków, bo to jest jednak 10 na 10. A my gramy łowcą, ale jest 190 poziom. Ej, o proszę, są rękawice, <laughs> o których tyle szukałem, także bardzo, bardzo fajna sprawa. Wiecie co, ja tutaj sobie pominę za 3 grzybki, jest szczęście, no 48 grzybków, to tutaj nie będę na pewno wyrzucał na to też, wolę tutaj użyć 10, jeśli już. Ale dobra, tutaj mam jakąś starą broń, weźmy sobie klejnot na zręczność stary. I okej, 190 poziom, fajnie. No i teraz zabieram się za piekło, piekielna dusza, poziom zerowy. <laughs> No, gierka dalej zbugowana, jak widzicie, kolejne rękawice na wszystkie staty, także za nie sobie podziękujemy. 192 poziom, wściekła dusza, za pierwszym razem 194 poziom. No te lochy po przebieraniu i to naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie, także jest to fajna opcja. No oczywiście celem jest dzisiaj 200 poziom. Nie mam nadzieji, że to się uda. No ale na spokojnie, na spokojnie. Tutaj myślę, że ta stara dusza tutaj padnie, to jest wojownik, także no to jest kwestia, ile razy się po prostu uleczymy w jednej walce. Tak jak mówiłem, padł. 195 poziom, już ma plus 20 na broni obrażeń, także już powoli, powoli trzeba będzie tej broni szukać. Męczy dusza tym razem. No tutaj nas może trochę pomęczyć faktycznie. Tak, tu będzie troszeczkę problem, myślę, ale też chwilowy, bo to jest, słuchajcie, zwiadowca. Wszystko zależy od RNG w tej gierce. No 280 baniek, także tutaj ta męczy dusza padnie na pewno. Pytanie tylko kiedy. No, come on. No widzę, że tutaj coś się nie chce. Nie chce się dać pokonać. No dobra, wiecie co? Chyba stopujemy. O. <laughs> No, ja już, słuchajcie, mam sprawdzoną taktykę, po prostu trzeba powiedzieć, że stopujemy i play od razu daje tutaj, prawda, pokonać przeciwnika. Tym razem mag, który padnie na pewno, tu już nawet nie będę, myślę, że przechodził do innego lochu. Mamy to, słuchajcie, 200 poziom na S38, także super. I broń plus 22 do kociołka, to tam chyba wcześniej się nie dałem do kociołka przez przypadek.
I mamy sporo pieniędzy, możemy dać troszeczkę w statystyki, troszeczkę też w spachołów, bo zaraz przechodzimy do strefy mroku. O, tutaj odświeżyłem gabinet magii przez przypadek. <laughs> No i też szczwanej bym dał troszeczkę, bo jednak to jest zwiadowca. Dobra, czy biczownik tutaj jest w zasięgu jakimkolwiek do pokonania? No jest to wojownik, także tutaj byśmy się musieli troszeczkę poleczyć. Także pana biczownika sobie na razie zostawimy, myślę. Bo on padnie, tylko trzeba mu dać troszeczkę czasu. Tutaj mamy... Tutaj nic nie zrobimy i tutaj chyba też nic jeszcze nie zrobimy. Tak, tak mi się dobrze wydawało. Wodny gląb. O, dostałem elitę, no ale loch przegrany. No ale on tutaj pada na pewno. Tylko i wyłącznie kwestia czasu. Rękawice dla wojownika, dajmy mu bez tego miejsca, nawet no bo nie będę pachołku miejsca na klejnot robił bez przesady, no ale i tak myślę, że się przyda. Okej, fajnie, kolejny przeciwnik padł. Maska teraz dla maga tym razem. Bardzo fajna, tylko słuchajcie, nie wiem czy... Nie wiem, czy ja mam tu jakiś klejnot w sumie, no ale nawet bez klejnotu jest lepsza, także klejnot osadzę później. W ogóle mag jest strasznie goły <laughs> swoją drogą. Okej. Tym razem, słuchajcie, hełm dla zwiadowcy. Także dajmy sobie. To oczywiście klejnotów nie mam, bo te klejnoty się tyle kopią, że to jest masakra. Dobra, mamy hak teraz dla wojownika, nowa broń. Fajnie. Plus 68 to już są naprawdę duże obrażenia, także nawet bez tego miejsca dajmy je. W sensie tą broń. No i dobra, kamienny olbrzym. Oczywiście, słuchajcie, tego expa z tej strefy nie ma na razie dużo. Są to bardzo niewielkie ilości. No nasze pachołki nie robią zbyt dużo, dopiero szczwana tam się odpala. No ale 27 baniek, to myślę, że to jest do pokonania. Tak też myślałem. Item na siłę dla wojownika. Dajmy mu i osadźmy mu tutaj porządny 319. Wow, jaki piękny klejnot. Dobra. To jeszcze jest w ogóle do WC, także ja to sobie zostawię. No i zobaczmy dalej. 201 poziom, broń dla wojownika. Oczywiście ją dajemy, bo jest miejscem klejnot w porównaniu do tej. Mimo tego, że ma minus 42 obrażeń. Chociaż kurczę, minus 42 obrażeń? Dlaczego tak? No nie wiem, nie wiem. Na razie kurczę, nie wiem, co z nią zrobić, powiem szczerze. Do kowala jej nie dam raczej, bo nie daje mi aż tyle. Znaczy dałbym, ale no nie mam miejsca w ekwipunku w tym momencie. To na pewno sprzedam. Jeden kamyk jeszcze sobie tu osadzimy może w coś. Ale ja bym poczekał na jakiegoś epika. Dobra, te lochy powinny iść tutaj za jednym grzybkiem praktycznie. Okej, tutaj mamy fajny przedmiot, tylko komu by go dać? Trzeba na 304. No tutaj Magusiowi by się przydało w sumie. Dobra, dajmy jemu. Niech ma. Tu jest mag. Zobaczymy, czy jesteśmy z magiem w stanie coś zrobić.
Z tego co widzę to nie. Z tego co widzę to na magu będzie blok. To jest kolejny mag, ale no tutaj jest jednak troszeczkę słabszy. Z tego co widzę, także dajmy tutaj troszeczkę entera. Dajmy troszeczkę entera, niech padnie. Padł, super, mamy to. I mamy klatę na zręczność. Mamy klatę na zręczność. Myślę, że się Szczwanej przy... A nie, no tak, przecież ona wypadła. No i to jest ten ból <laughs> właśnie, słuchajcie, niepotrzebnie tamten temat grałem. Dobra, tutaj oczywiście za pierwszym razem, teraz mamy rękawice dla Szczwanej, to na pewno już jej damy. To jej się przyda. No i dobra, 10 na 10, to też powinno bez problemu paść. Naprawdę przyjemnie się, powiem wam, przeklikuję tą strefę mroku. No to jest dla maga. Dobra, przejdźmy do kowala, to rozmontujmy. To też rozmontujmy, żeby troszeczkę miejsca zrobić nam tutaj na postaci. Klikniemy trochę tornad, żeby te strefy mroku szły troszeczkę szybciej, bo chciałbym ulepszyć moich pachołków. Także tutaj ten wszystkie sobie posprzedajemy. 202 poziom. Te tornada idą oczywiście za jednego grzybka, także tutaj nie ma żadnego problemu w tym. No, patyczek. <laughs> Tam był patyczek, czy mi się wydawało? Wow, aż tyle miejsca mieliśmy w plecaku. Jakim to cudem? Okej, nie wiem jakim to cudem. Ale dobrze, w tym momencie możemy sobie ulepszyć naszych pachołków, w szczególności Szczwaną oczywiście. Ulepszamy ją sobie, ulepszamy sobie do naszego poziomu. No, jeszcze trochę brakuje do naszego poziomu. O, tu mamy blok w tornadzie, słuchajcie. Dobra, jest blok w tornadzie napotkany. Także muszę już zacząć oszczędzać troszeczkę te pieniądze. <laughs> Żywiołak ognia. Czy on jest tutaj do pokonania, czy raczej nie? No nie, myślę, że na nim sobie przystopujemy na razie. Myślę, że ta strefa mroku i tak mi nie daje aż tyle, ile bym chciał, także póki co stopujemy w strefie mroku. Na razie mam tak. Tych pachołków oczywiście ubiorę, dam im klejnoty, to ten żywiołak ognia nie pożyje zbyt długo, także z tym nie ma problemu. Możemy zacząć wieżę. Z wieży będziemy mieli trochę golda. Oczywiście wieża tutaj powinna padać bez problemu. Tylko pytanie, czy jest sens ją bić w ogóle? Jeżeli ja bym... O, tutaj jest fajny hełmik dla wojownika. Pytanie, czy jest sens ją bić w ogóle, jeżeli nie ma miejsca w ekwipunku. Ale póki co możemy ją sobie trochę pobić. Tutaj mamy klatę dla maga wreszcie jakąś dostanie. Nie będzie taki goły biegał. Tu mamy item na inteligencję. Też damy sobie magowi. To jest w ogóle jakiś strasznie stary item. Ja go chyba wywalę po prostu. <laughs> Bo u kowala nawet za niego praktycznie nic nie dostanę.
No, także słuchajcie, chyba go wywalę po prostu. No i dobra. Płuca lineczka. Naszyjnik na siłę. Czy on będzie przydatny, czy nie będzie przydatny? Dobra, jeszcze przy okazji no wiesz, sobie w międzyczasie walniemy. <laughs> Czy naszyjnik na siłę? No przyda się w tym momencie. I rękawice dla maga. Mag już dostał rękawice. Są troszeczkę lepsze, ale są bez miejsca. Także polecam sobie do kowala, myślę. No i tutaj idziemy dalej oczywiście. Rękawice dla wojownika. Słabe, niestety nie bierzemy ich. No i hełm dla wojownika. Hełm już ma, także też jest do kowala. I w tym momencie nie mamy miejsca, słuchajcie. Nie mamy w tym momencie miejsca. Wow, to jest na zręczność w ogóle, co jest, co się stało? Tak, bo ja niektóre te item też mogę zakładać, słuchajcie, no ale jednak już się przebrałem, także ich nie potrzebuję. No i dobra. Ja bym, słuchajcie, ten kamyk sobie założył na jakiś item u wojownika. Widzę, że nie mam za bardzo gdzie, no to tutaj sobie go osadzimy. Żeby zrobić chociaż to jedno miejsce, słuchajcie, w ekwipunku, bo ono będzie potrzebne na klikanie biczownika. Zobaczmy, jak tam broń, bo mamy już bardzo dużo poziomów wbiliśmy, plus 25 tylko? No plus 30 powiedzmy, jakaś broń może się trafić. Plus 35 na wytrzymałość. Średni rozrzut, także poszukamy lepszej troszeczkę. Plus 38. No tak, no już teraz zdecydowanie te broń będą lepsze leciały. Też na wytrzymałość, ale dobry rozrzut ma bardzo. Chciałbym mógł sobie pozwolić utracić 800 zręczności, żeby dostać 800 wytrzymałości, chyba średnio. Chyba średnio moje statystyki nie będą zbyt zbalansowane wtedy. Także ja bym znalazł, słuchajcie, jakąś broń jednak na zręczność. Najlepiej oczywiście epicką. O, tak, o takiej broni tutaj mówię właśnie. Bez miejsca jest niestety, no ale sobie zaraz to miejsce na klejnot zrobimy. Kurczę, no dobra, zrobię zasurki, poświęcę troszeczkę surek i zrobię zasurki. Dobra, odzyskujemy sobie klejnot i mamy nowy łuk. I spróbujemy sobie tego przeciwnika teraz pokonać. Myślę, że on tutaj jednak da za wygraną. Okej, no 200 tam tysięcy było, no to myślę, że tutaj prędzej czy później musi paść jednak. No come on, come on, come on, come on. Dobra, mamy 204 poziom. Super. No i co? I lecimy dalej, nic nie dostaliśmy niestety. Piekielny ogar w piekle. Okej, no on też pada. To on też pada, po prostu musimy się troszeczkę poleczyć. 206 poziom. Super. Temek jest spoko, tylko nie ma miejsca oczywiście na klejnot. Więc no średnio, średnio. <laughs> Nie mamy miejsca w ekwipunku, także coś trzeba wywalić. No myślę, że ten przedmiot wywalę.
Albo tą broń wywalę, słuchajcie, tą broń wywalę. Chociaż nie no, broń wojownika liczy się jako jeden. To ja mogę tutaj sobie rozmontować i sobie rozmontuję jeszcze powiedzmy to. Dobra, i się znalazło jakieś miejsce. Także git. Dobra. <laughs> Wódz Mein Kampf. Okej. Dobra, mamy go. 208 poziom. Teraz adwokata diabła mamy. No tutaj już będzie troszeczkę ciężej, mam wrażenie. Ale jak się odpowiednią ilość razy poleczymy, to oczywiście padnie. Padł. 211 poziom. Bardzo fajnie. No i okej, 10 na 10 Belzeboss. Tu już będzie troszeczkę, myślę, że problem. <laughs> Albo i nie będzie. Albo i nie będzie. No, nie było, jak widać. Także fajnie, 213 poziom. No i odblokowaliśmy 13 piętro. Licho piekielne jeszcze może byśmy byli w stanie pokonać koło 220 poziomu. Nie wiem, czy w tym momencie już też. Możemy dać mu kilka grzybków, no ale myślę, że w tym momencie jednak będzie to dość ciężkie. Tak, no w tym momencie nie damy mu rady niestety. Tam jest parę takich close prób, no ale byśmy musieli naprawdę sporo grzybków poświęcić, żeby on tutaj padł. No wbiliśmy naprawdę sporo poziomów, także nie wiem, czy w tym momencie nie byłoby lepiej po prostu sobie kolejnej broni <laughs> poszukać. No, nie wiem, czy ma to sens. Zbijmy sobie tutaj kogoś. Troszeczkę tych pozycji może odróbmy. No mam 213 poziom, to teoretycznie no tutaj do top 100 mógłbym nawet wejść. Jakiś 211 w top 100 jest, 212, no to dałoby radę, ale byśmy musieli znaleźć jakąś broń epicką, jeżeli byśmy chcieli tutaj wbić. Dobra, mamy buty. Ja te buty wezmę. Ja te buty wezmę, słuchajcie. Zrobię w nich miejsce na klejnot, mimo tego, że one są na wszystkie staty, to i tak. Słuchajcie, są dużo, dużo lepsze. Dobra. Dobra, słuchajcie. Teraz mam dylemat, jak tutaj z klejnotem ogarnąć. Tu jest 170 ładny. Weźmy już za surkę. To jest straszne marnotrawstwo. Nie róbcie tak, jeżeli grzybicie. No ale ja to zrobię jednak. No i dobra. I dobra, mamy wszystko oprócz broni. Wszystko oprócz broni zmienione. No oczywiście gra tutaj mnie bronią nie chce uraczyć, także trudno. No tu jest, kurczę, no jaka super broń, jaka super broń. Ale ja bym poszukał czegoś epickiego. No i teraz dostaję buty. I teraz dostaję buty, słuchajcie.
Kurczę, kurczę. Ech. Dobrze, wezmę je, wezmę je. Ile one mi dają? Plus 50. Ale słuchajcie, dużo strasznie armora stracę. Strasznie dużo armora stracę. To nie wiem, czy je brać. No dobrze, wezmę i tak. Wezmę i tak. Wezmę i tak. Odzyskujemy sobie klejnot z powrotem. <laughs> Nie no, nie wiem, słuchajcie, czy odzyskiwać go z powrotem. Słuchajcie, muszę takie odcinki na live nagrywać, żeby mi czat podpowiadał czasem, bo naprawdę to jest tyle dylematów, że często nie wiadomo. Dobra. No trudno, poświęcę, słuchajcie, poświęcę ten przedmiot do kowala i dajmy troszeczkę słabszy kamyk nawet. O, ja tutaj kamyki wszystkie będę, słuchajcie, wymieniał potem, także z tym akurat nie ma tutaj problemu. Kolejne buty. No okej, mamy fajną broń. Ja ją wezmę. I słuchajcie, odzyskam ten klejnot. Kurczę, tylko nie mam surki. <laughs> Nie mam surki. Znowu za 10 grzybków muszę to zrobić. Dobrze, odzyskajmy go. I mam naprawdę bardzo dobrą broń. No ale już chyba nic nie będę klikał, słuchajcie, bo tutaj nie ma nic za bardzo klikania. Możemy dać jeszcze tak z 10 prób temu licho piekielne. Nie wiem, jak to odmienić. Lichowi piekielnemu. <laughs> No, nie padnie, nie padnie już tutaj, słuchajcie, to jest już za daleko. Jeżeli o to chodzi. No, wbiliśmy dzisiaj chyba bodajże 26 poziomów, czy coś takiego. Także myślę, że wynik naprawdę bardzo ładny. Możemy ewentualnie tornado jeszcze kliknąć, żeby tutaj pachołków popodbijać. Myślę, że to też będzie ciekawe. Dobra, tutaj barbar do 200 pociśnie na pewno. No, do 199 niestety. Tak po jednym niestety, no ale <laughs> inaczej nie ma opcji. Tutaj bez przedmiotu. No, troszeczkę kasy trzeba zarobić jednak. No, tu już blok. Siedmiu krasnali nasz blokuje już w tornadzie. Ale daliśmy im radę. No, szaman voodoo też pada. Idzie to wszystko bardzo ładnie. No, ja myślę, że tych tornad już nie ma co klikać. A i równie dobrze to mogę tam co godzinkę bić. Z tym nie ma problemu. Jestem ciekaw, jaki mamy klaser. 78 i 26%. Nie wiem, czy na moim poziomie już pod 80 nie powinienem dobijać. Ale te klaty itemy jakoś tutaj ładnie staram się szukać. Nie wiem, tu mi brakuje raczej niezbyt wielu. No już tak po 90% tych wszystkich itemów mam. Tutaj tych potworów brakuje, bo tu jest jednak 41%, no to tu jest zdecydowanie najwyższy brak. Dobra, Maguś, teraz szczwaną podbijamy sobie, bo szczwana to oczywiście bardzo ważne też. Siny sęp, no już opór. Nie, jednak zdecydowało się upaść.
Okej, dobra. Dobra, jeszcze tutaj troszeczkę szczwanej brakuje. To jeszcze spróbujmy. Bździk. Czemu bździk nas tutaj blokuje? Dobra, już nie blokuje. Super, to mi się podoba. Dziadzio Mróz też nas blokuje. No dobra. Słuchajcie, to by było na tyle. Już nie chcę więcej klikać, już te grzybki chciałem sobie zostawić na spokojnie na awkę i na wszystko inne. Ewentualnie możemy jeszcze pupile sobie obrobić dzisiejsze. Tutaj nam nie padnie niestety. Czy w świetle Dzynka sobie pokona, czy sobie nie pokona? Chyba sobie nie pokona z tego co widzę. Sobie nie pokona niestety. Tutaj ponik z bździkiem sobie też nie da rady. No tutaj to już myślę, że powinno pójść. Tak, tutaj już jest. I jeszcze tutaj w wodzie. Jestem ciekawy, czy ten żar, chyba jak to się nazywa, żartłacz jest do pokonania. Bo mogę go dzisiaj zdobyć w tym momencie właśnie. I słuchajcie, powiem wam ciekawostkę. W wodzie będę robił taki test troszeczkę. No bo tutaj gram jakby klasą, która ma główną cechę zręczność i głównie światło mnie interesuje, żeby jak najlepiej prowadzić. Więc w wodzie mogę zrobić eksperyment, nie gram berserkerem ani niczym takim. Więc robię eksperyment, przechodzę teraz na siedmiornicę od razu. Siedmiornicą postaram się ubić tutaj szlauwęża i tutaj hydrowira, tym szlauwężem potem chcę ubić. Normalnie się robi przejście takie, że tutaj myk, koniks albo ewentualnie małżon. No tutaj niestety się pory roku unlucky trafiły. No i potem się leci z tego tutaj, z tego konikca tutaj i się bije hydrowira. Ewentualnie no, dla super grzybiących tak jest ewentualnie przejście jeszcze kroks, rybołaporyb i hydrowir. No ale tutaj już naprawdę sporo grzybków musiało pójść w ruch, żeby takie przejście zadziałało. No ja sobie karmię tutaj tą siedmiornicę, także na chillku. Dobra. Teraz tak, walki pupili. Tutaj niby mógłbym zaatakować wodą, ale moja woda ma tutaj, jak widzicie, minus 6. Także moja woda mogłaby przegrać, więc to jest ryzykowne, więc pierwszą walkę jednak tutaj oddam. Mimo wszystko. I oddam ogień. Dobra. I teraz mamy mrok 45. Tutaj mogę zaryzykować światłem. Światło jest teoretycznie dobre na mrok. No. Dzynka 42 na zębika. Dała sobie radę. Fajnie. 56. O kurcze, blaszka. O kurcze. 46, 47 i 47. O także muszę oddać.
Wow, no jak oni te pety karmią, to jest niesamowite. Tutaj znowu muszę oddać. Tylko nie wiem, co oddać. Wow, pierwszy raz mam taki słaby dzień w pupilach. Okej, nieważne. Okej, nie wiem, jak to wygrałem. Nie interesuje mnie to. Jeżeli chodzi o rankingi, to w pupilach jestem 42, jak widzicie, no koło 30 pozycji cały czas utrzymywałem tak 30-31 na koniec dnia. Codziennie, no ale widzę, że Miruś też spadł, to jakiś po prostu unlucky dzień się trafił. W podziemiach tak to wygląda. Jeszcze mam tu dzisiaj trochę ataku, taki na 50. pozycję mniej więcej skoczę. Gildii oczywiście, no to ładnie tutaj ciśniemy. Jeżeli chcecie dołączyć, zapraszam was do Last Breath. Najlepszej gildii na serwerze, bez kapy. No i ciśniemy lochy teraz. Myślę, że jeszcze z 3-4 lochy pociśniemy. Tak mi się tutaj wydaje. No i co? Jeżeli chodzi o twierdzę, to zrobiłem stalkę 11. Teraz buduję kwatery na poziom 11. No i potem oczywiście od razu twierdzę na poziom twierdzę na poziom 12. No i dobra. Zróbmy sobie dwa ataki tutaj, żeby tutaj rycerze nie stali. No i co? Wydałem troszeczkę więcej grzybków niż planowałem, ale myślę, że wyszło git. Myślę, że tutaj Szczwana plus 114 ma? Kurczę, no to są już naprawdę duże wrażenia, wam powiem. Ja bym mi to wziął. Ale dobra, to już będę miał golda zawki. To już wszystko na spokojnie. Także ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się następnych materiałów. Siemaneczko!